Volvo V czterdzieści. Dzień dobry panu, jesteśmy teraz na jeździe testowej. Chciałbym parę rzeczy panu pokazać. Potem w drugim filmiku tam powiem, dlaczego tak to robimy. No i tyle. Teraz jesteśmy na jeździe testowej, żeby porównać sobie dwa przejazdy. Ten wykres, który widzimy, to jest wykres napięcia z czujnika doładowania. Czyli widzi czujnik jakieś doładowanie w układzie dolotowym i przekształca to na napięcie. Tutaj z lewej strony jest napięcie i but. Do oporu dwa tysiące obrotów, dwa i pół, trzy i jest teraz jakieś depnięcie.
Trzy dychy.
U góry ta kreska pozioma to jest prosto, prosto pojedziemy. To jest koniec skali tego czujnika. Tutaj maksymalne teoretycznie doładowanie tego silnika to, to, to jest dziewięć dziesiątych bara. No i tutaj jeśli osiągnięta jest taka wartość, to jest koniec skali. Dobra, idziemy jeszcze raz. Dwójeczka i but. Dwójka, dwójka i but.
Max.
Dobra.
Dopiero.
Dobra, zwolnij. Mocniej zwolnij, mocniej, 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 mocniej. I teraz trójka i but.
Hop.
dwa tysiące obrotów już powinno być doładowanie. A tu jest dwa przecinek siedem wolta, jak dobrze widzę. Dobra.
Przy trzech tysiącach wstaje tak mniej więcej.
Mhm. Na razie zatrzymam y, nagrywanie, bo nie możemy jechać szybciej. I za chwilę jak wyjedziemy na drogę lepszą, to wznowię nagrywanie. Dobra, ogień.
Mamy dwójka. Opór.
Z dwa i pół tysiąca obrotów. Dobra, okej. Peter, pojedźmy w prawo, tam będzie droga dużo mniej uczęszczana. Dobra, daj mu dwójkę i but. Znowu.
Jest but.
dwa tysiące obrotów i dwa i trzy dziesiąte wolta. Dobra. A daj trójka i but.
Jest dwa tysiące obrotów, powinno być doładowanie, a jest dwa trzy, dwa cztery wolta.
Jest.
Zaraz sobie sprawdzę, jakie to powinno być doładowanie z tych testów, które wcześniej robiłem.
Teraz.
Dobra, tu zwalniaj, na końcu zawiniemy w drugą stronę. Teraz odpaliliśmy, to znaczy tak, e, zatrzymaliśmy się, odłączyliśmy przepływomierz. Teraz jest dwójka, but i dwa tysiące obrotów.
Jest do dechy.
I już, dobra, dobra. Zwolnij i daj trójkę. Zwolnij trochę, żeby było poniżej dwóch tysięcy. I teraz ogień. dwa tysiące obrotów. Potem będę musiał to przeanalizować, bo się patrzę i w zegary, i w e, oscyloskop. Dobra, znowu zwolnij, bo pojedziemy prosto.
Bo za mną jedzie.
Dobra. Tylko zwolnij tak, żebyś trójkę wrzucił.
Dobra, jadę. Dobra, jest trójka.
I ogień.
Półtora tysiąca. Jedziemy.
Masz do, do oporu?
Tak.
dwa tysiące obrotów. No i jest dwa przecinek siedem dziesiątych wolta, cztery dziesiąte wolta więcej. Czyli, a to jest napięcie, które jest odczytane z czujnika ciśnienia do ładowania. Czyli czujnik ciśnienia mierzy ciśnienie i przekształca to na napięcie. I napięcie jest większe niż jak była, było to wszystko po, z podłączonym przepływomierzem. Przepływomierz sygnał wyjściowy dawał, tylko niestety nie mam e, wykresu wzorcowego, jakie daje, e, powinien dawać ten przepływomierz. Niestety to jest starsze auto i no, dokumentacja nie jest kompletna do tego samochodu. I wiemy, że przepływomierz działa, natomiast po tych wartościach teraz e, wygląda na to, że po prostu przekłamuje. Zamiast, powiedzmy w uproszczeniu, przy doładowaniu pół bara e, powinien mierzyć przepływomierz ilość powietrza, która przez niego przepływa i przekształcać to na napięcie około trzy wolty. Mówię teraz o przepływomierzu, nie o czujniku ciśnienia do ładowania. A na przykład przekształca to nie na trzy wolty, tylko na przykład na e, dwa i siedem dziesiątych wolta albo dwa i osiem dziesiątych wolta. To wszystko ma znaczenie. Także po tych testach wychodzi, że ewidentnie przepływomierz przekłamuje. Oczywiście to nie musi być koniec problemów. Może być coś jeszcze, ale przepływka jest do wymiany. Zaraz prześlę panu wszystkie filmiki, niech pan się z tym zapozna, niech pan da znać, czy pan chce ten przepływomierz wymienić. Do usłyszenia. Dziękuję.